Myślę, że to chyba normalna rzecz spotkać Leszka Możdżera we Wrocławiu, bo ty mieszkasz we Wrocławiu.
No trzymam tutaj trochę swoich rzeczy. No, Wrocław, wiadomo, stolica kultury.
A od czternastego kwietnia, zwłaszcza tu w okolicach Odry, będziecie można spotkać na jazzie nad Odrą.
No na jazzie nad Odrą to można mnie od lat spotkać, bo ja tu nie tylko przyjeżdżam do pracy na jazz nad Odrą, ale też przyjeżdżałem często posłuchać artystów wybitnych.
W tym roku nie tylko jako obserwator, nie tylko jako artysta, ale również jako dyrektor artystyczny festiwalu.
No ktoś musi być tym dyrektorem, <laughs> widocznie po coś, po coś.
Nadajesz się na dyrektora?
No nie za bardzo, nie wiem, ani, ani pod względem chyba wizerunku, ani jakiejś takiej przebojowości na dyrektora się nie nadaje, ale być może te jakieś moje kontakty i, i, i zorientowanie w muzyce tutaj się organizatorom przydadzą. Chciałem się zorientować, na ile mogę sobie pozwolić.
Na ile możesz sobie pozwolić?
No, mogę sobie pozwolić na tyle, na ile sam sobie pozwolę, więc
To kogo udało się ściągnąć do Wrocławia?
ściągnęliśmy sporo artystów.
Wrocław sprawia wrażenie takiego tajemniczego miasta. Czy są takie miejsca, które szczególnie inspirują pisarzy?
Żadne miasto w Polsce nie ma tyle wody w środku, tyle ścieżek przy, przy, przy wodzie, przy rzece, odpływów, dopływów łódek, mostków i nieustanne spacery takimi właśnie traktami wodnymi są dla mnie naprawdę czymś wyjątkowym.
W przyszłym roku Wrocław stanie się światową stolicą książki. To nobilitacja dla tego miasta. Zasługuje?
Ja myślę, że Wrocław zasługuje. Bardzo długo był miastem w cieniu, takim miastem, które produkowało ciekawe osobowości twórcze i one potem znikały gdzieś w innych miastach albo w świecie. I teraz właściwie pierwszy raz zdarza się taka okazja, żeby Wrocław jakby zaczął zasysać, a nie jakby oddawać.
To jedna z gitar Leszka Cichońskiego, który pożyczył mi ją na bicie gitarowego rekordu Guinnessa. Przyznam szczerze, grać na gitarze nie potrafię, ale dzisiaj liczy się nie jakość, ale ilość. Co to jest?
To jest E-dur.
E-dur.
No. No i jest bicie mniej więcej jest takie jak na pierwszym, bo na, na, ty, na tym chwycie gramy całe bicie takie jak będzie. No to będzie takie.
A wystarczy, jak będę cały czas ten akord grała, czy nie?
Takie trochę średnio, a i chyba że nie będzie widać, to dla brzmienia może nie będzie miało znaczenia, bo wszyscy będą grali, dobra?
Panie Wojtku, czy pan kiedyś widział tylu gitarzystów w jednym miejscu zgromadzonych?
Nie. Nie, no jestem w szoku w ogóle, że, że tylu ludzi chce, że, że mają gitary w ogóle. To myślę sobie, że to jest dobry moment dla przemysłu gitarowego, żebyśmy zaczęli w Polsce dobre gitary robić wreszcie.
Chyba miło popatrzeć, że takie maluszki kilkuletnie grają na gitarach.
Miło też zobaczyć, że takie staruszki wielodziesięcioletnie jeszcze grają na gitarach.
A ze mną legenda polskiego rock'n'rolla, czyli pan Wojciech Korda. Panie Wojciechu, będę panu towarzyszyć, co pan na to?
No ja się bardzo cieszę, że taka piękna e, gitarzystka będzie z nami wystąpi, mam nadzieję.
Ale, ale nieutalentowana, niestety nie potrafię grać.
No, ale Hendrixa pani nam zagra coś, prawda?
No coś będę markować, poudaję trochę.
To się cieszę, tu jest tylu gitarzystów, to proszę się dołączyć.
Nie będzie mnie słychać.
<laughs>
Quante volte è già stato in Polonia? Almeno venti?
Almeno cento.
Come mai?
Perché è bello, a me piace vedere il mondo, girare, e i polacchi sono fra i miei preferiti.
Come si diverte qua in Polonia? È un altro modo del divertimento che in Italia?
Ma io credo che le persone quando si divertono sono uguali in tutto il mondo. Ridono, sono felici, non c'è Polonia, eh, Italia, sono tutte uguali. Quando c'è divertimento e felicità sono tutti uguali. Quando non c'è, allora è un problema.
Sa già dire qualcosa in polacco? È già stato tante volte in Polonia.
Dobry wieczór, dobranoc, dziękuję, dziękuję. Poche altre cose. Troppo difficile.
To będzie gorący Sylwester, na to wygląda.
Bardzo gorący Sylwester.
Oczywiście, no spójrz na siebie.
Najgorętszy, najgorętszy w tym roku.
Mi jest gorąco! Część z was jest z Wrocławia. Przyjdą wasi znajomi na rynek?
Tak, przyjdą! On jest z Wrocławia i on jest...
Ja też jestem z Wrocławia.
Super.
Naprawdę?
We Wrocławiu pierwszą próbę w życiu zagraliśmy.
Czyli taki sentymentalny powrót do Wrocławia trochę.
Tak, tak. Od urodzenia tu siedzę.
Tak, tak, tak.
I'm coming home,
I'm coming home.
I'm coming
I'm
Mogę jeszcze na chwilę? Halo, halo, mogę jeszcze na chwilę? A co będziecie śpiewać?
Coming home, coming home, coming home, coming home.
Trzy piosenki, z czego najważniejszą Mental House, czyli singiel promujący nową płytę Mental House, która już jest w sklepach od miesiąca. Zapraszamy serdecznie.
No dobrze, a Sylwester tylko z...
Afromental!
Mental! I'm coming home, coming home.
Wkrótce do Wrocławia przyjedzie Steven Spielberg nagrywać swój najnowszy film, a już dziś mamy tutaj wyjątkowego gościa.
Jaki jest powód pana wizyty we Wrocławiu?
Jestem tutaj, aby promować film Obama na Bronxie na American Film Festiwalu. Właśnie po to tu jestem. Dziękuję za zaproszenie mnie do Wrocławia.
Ja chciałam Państwu powiedzieć, że to nie jest prezydent Obama, ale to jest Louis, który jest sobowtórem prezydenta i występuje w jednym z filmów prezentowanych na festiwalu American Film Festival.
Pan jest niesamowicie podobny do prezydenta.
Rzeczywiście, niektórzy ludzie myślą, że ja nim jestem, ale tak nie jest.
Ale czy to podobieństwo pomaga?
Tak, to pomaga. Czasami jest uciążliwe, ale w większości przypadków pomaga.
Zna pan prezydenta Obamę osobiście?
Nie osobiście, ale on na pewno zna mnie. Śledzi mnie na Twitterze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Panie prezydencie.
God bless you and may God bless the United People of Wrocław.
Elu, czy domyślasz się, dlaczego ściągnęłam cię na lotnisko w Lesznie?
Ja myślę, że chciałabyś zobaczyć, jak wspaniałym pilotem jestem i przelecieć się ze mną na przykład takim cudeńkiem, który jest tam przed nami.
Ojej. A ty coś miałaś kiedyś z tym wspólnego?
Nie, ale zawsze musi być ten pierwszy raz.
Oj, to ja nie wiem, czy ja chcę spróbować.
<laughs> Nie no, szkoda byłoby mi samolotu.
<laughs> Nie, to nie jest cel naszej podróży. Będzie więcej adrenaliny.
To co? O, o.
Tunel aerodynamiczny w Lesznie to jeden z największych tego typu obiektów w Europie. dwanaście silników generuje strumień powietrza o prędkości do trzystu kilometrów na godzinę. Idealnie imituje to warunki towarzyszące skokom ze spadochronem. Każdy, kto lubi adrenalinę, może tu spróbować własnych sił w sztuce latania.
Jest moc. Jak ci się podoba?
Nie no, ja jestem zachwycona. Ja po prostu najchętniej już bym zrzuciła ciuszki, przebrała się w kombinezon i wchodzimy.
Wchodzisz? Wchodzisz w to? Wchodzimy, dawaj, idziemy.
Wężej nogi. Dobrze, dokładnie, tak.
Tu?
Podegnij nogi. Dobrze.
To jest ciężka praca, naprawdę.
Nie ma lekko. O właśnie.
Też będziesz tak robił? To do zobaczenia. Fantastyczna adrenalina. To jest lepsze od czekolady kobiety, naprawdę. Jeszcze trochę oszołomiona, co?
Ja bym chciała tam wrócić jeszcze tak naprawdę.
<laughs> No właśnie, to jest niesamowite, że jest ogromna adrenalina. To się wydaje, słuchajcie, że to jest tak, ale tam trzeba tyle mięśni uruchomić. Przez chwilę byłam gdzieś tam bardzo, bardzo wysoko.
Przez moment byłaś samodzielna, poleciałaś do góry.
I, i nawet udało mi się przez sekundę być samodzielną. To jest naprawdę niesamowita przygoda.
A czy żeby dojść do samodzielności, to długo trzeba się uczyć?
Niesamowity.
To trzeba około dwudziestu minut, tak jak wy macie teraz.
Mhm.
Myślę, że spokojnie będziecie pod koniec naszego latania już mogły same latać.
Jest taka szansa, tak?
Tak.
A czy każdy może się nauczyć?
Tak, na tunel może przyjść każdy, od dziecka po starszą osobę. Bez żadnego problemu. Jest kilka minut szkolenia i później wchodzimy już na strugę.
To jeszcze ostatnie pytanie, jak wysoko można polecieć?
Bezpieczna wysokość to mniej więcej dwa metry, a jak się jest doświadczony, można polecieć do samej góry.
Byliście tam, na samej górze?
Może kiedyś nam się uda.
Dokładnie, skoczkowie, jak widziałyście pewnie, skoczkowie latają dziesięć metrów do góry i to na pełnej prędkości. Także to wszystko przed wami oczywiście.
Czyli co?
Przed nami. To już dalej próbujemy.
Najpierw, kochani, tunel aerodynamiczny w Lesznie, a potem już tylko skok ze spadochronu.